Język hebrajski nie jest tak jak język polski, język angielski, język niemiecki, czyli litery, głoski, samogłoski. To jest kod, każdy znak jest kodem, każdy znak jest idiomem, który wyzwala w mózgu reakcję, jakiś obraz. Przy okazji każda litera jest również cyfrą, ponieważ matematyka dlatego jest królewską nauką, bo można obliczyć. Każdy z nas jest cyfrą, każdy z nas składa się z pewnej cyfry, która opisuje z ilu atomów, z ilu cząsteczek, ile neutronów, wszystko to są cyferki. I można obliczyć, a każdy z nas jest matematycznym tworem przy okazji, z których składa się całość. Wtedy ja w ogóle takich rzeczy nie wiedziałem i wtedy ci, że mnie uczyli hebrajskiego, też o tym nie wiedzieli. To jak można było żyć w świecie, że nikt nic nie wie? Właśnie taki był świat, że nikt nic nie wiedział, każdy uczył innych tego, co potrafił się przekonać. Dlatego ja mówię, że ja nie jestem nauczycielem.
Z dziada pradziada, tego czego się nauczył.
Tak, jak mnie powiedziano na przykład, ty jesteś Polakiem, to ja wierzyłem, że jestem Polakiem. Jakby nam powiedziano, że jesteśmy Francuzami, byśmy rozmawiali teraz po francusku i robili podcast.